Ale z tej strony Metalik, czyli ja. Ym, dzisiaj pokażę Wam, jak podłączyć pada od PlayStation cztery, od Playa, do komputera, ym, do Fortnite'a. Tak jak widzicie, teraz mam podłączony ym, komputer i mam też podłączoną, podłączony pad. Jedyne, co potrzebujecie, to wejść w opcję i tutaj, jak macie kontroler, musicie, ym, poczekajcie, tutaj u, oczywiście ustawcie sobie PlayStation cztery. Ym, tutaj macie ignoruj sygnał kon- z kontrolera i tutaj, jak macie wyłączone, to wam kontroler nie będzie działać, nic, nic, nic. A jak sobie to włączycie, to kontroler już normalnie działa. Ym, to był... A, jeszcze jedno. Ym, zobaczcie, to nie jest przewodowy, bezprzewodowy i mam to z kablem, więc musicie po prostu do tego na przykład podłączyć ładowarkę i tą ładowarkę przeciągnąć do komputera. Ja mam akurat to od U S B i po prostu podłączam to do ym, tego i pad już mi normalnie działa. Mogę sobie grać na ym, klawiaturce i też na padzie. Więc to był krótki poradnik. Ym, no i co? Trzymajcie się, no i na razie, do następnego. Pa!